Dzień dobry, to mówi Artur dla Istotnej Prawdy. Pytaniem jest, ile razy można się zaprzeczyć samemu sobie. I sprawdzimy to dzisiaj dalej, co do pism Ellen. Dam dzisiaj dwa cytaty, które różnią się od siebie, bardzo różnie, <laughs> astronomicznie różne. Przeczytam pierwszy cytat i zauważymy, czy on jest w ogóle zgodny z Pismem Świętym. Później przeczytamy drugi od tej samej pani. Cytat pierwszy. Ten cytat jest Christ Object Lessons, <clears throat> a więc COL, to byłoby ten skrót tej książki. <clears throat> Strona 155. I te słowa, które napisała tutaj, one są napisane w roku 1900. Ci, którzy przyjmują Zbawiciela, bez względu na to, jak szczere jest ich nawrócenie, nigdy nie powinni być uczeni mówienia lub odczuwania, że są zbawieni. To wprowadza w błąd. Bardzo ciekawy cytat, bardzo odrębny od tego, co mówi Pismo Święte. A więc nigdy nie możemy się czuć, że jesteśmy zbawieni. Może dlatego Kościół adwentowy na samym początku był tak bardzo legalistyczny. W końcu Kościół od tego bardziej odchodzi, ale teraz jest problem, co zrobić z tym cytatem, który ma Ellen. A może ona da na coś innego do przemyślenia. Także przeczytam drugi cytat teraz, też od Ellen. I zobaczymy, co ona mówi na temat właśnie czegoś takiego. To jest znalezione w General Conference Bulletin, a więc taka broszurka, albo ulotki, albo nowości, które wychodzą z Generalnej Konferencji. To było w kwietniu 10 1901 roku. A więc to, co piszę w tej chwili, jest rok później. Aha, i to jest też w paragrafie 14, jeżeli ktoś chce się do tego odnieść, a więc ta broszurka z Generalnej Konferencji, kwiecień 10, 1901 rok, paragraf 14. Cytat. Każdy z was może przekonać się sam, że ma żywego Zbawiciela, że jest On waszym pomocnikiem i waszym Bogiem. Nie musisz mówić, nie wiem, czy jestem zbawiony. Czy wierzysz w Chrystusa jako swojego osobistego Zbawiciela? Jeśli tak, ciesz się. Koniec cytatu. A więc mamy dwa cytaty, które są różne od siebie, różnią się, dlatego że jeden prowadzi w lewo, drugi prowadzi kompletnie w prawo. A więc nie rozumiem, dlaczego, jeżeli to jest prorok Boga, jest taka wielka różnica.
Ja nie za bardzo też rozumiem, dlaczego w ciągu jednego roku ona zmienia zdanie tak szybko. No, są też oczywiście miejsca, gdzie ona zmienia zdanie z jednej strony na drugą, także nie wiem dokładnie, jak to określić, czy czas w ogóle ma coś wspólnego tutaj. Co ja czytam, to jest ktoś, kto nie jest pewny nawet tego, w to, co ona wierzy. Zapraszam za rozmowy i do rozmowy, do konwersacji na ten temat, bo uważam, że to są rzeczy, które powinniśmy zaznaczyć, szczególnie dla tych, którzy uważają Ellen za prorokinię Boga. To są rzeczy niewytłumaczalne. Jeżeli są jakieś wytłumaczenia, bardzo zapraszam. Dziękuję za uwagę. To jest Artur dla Istotnej Prawdy i będziemy nagrywać więcej filmików właśnie takich, o takich ciekawych sprzecznościach od czasów i pism prorokini.